No, a z takich newsów to rozbiłam dzisiaj samochód. Ci, co mnie obserwują <laughs> na Twitterze, już o tym wiedzą, bo napisałam tam sobie posta. Nic poważnego się nie stało. W sumie rozwaliłam tylko zderzak. Po prostu wjechałam w jakiś płot, który był zarośnięty. Wjechałam po prostu w jakiś taki mały płotek, który był zarośnięty jakimiś roślinami i wyglądał jak jeden wielki krzak. Tak więc chciałam sobie po prostu zaparkować na chodniku i podjechać trochę bliżej tego krzaka, <laughs> żeby nie wystawać autem na ulicę. No i się jakoś tak stało, że zahaczyłam i mi się złamał zderzak. Ale nic mi się nie stało i w sumie już to chyba ogarnęłam właśnie z wypożyczalnią, bo jest to autko, które ja wypożyczam, ale przynajmniej już wiem, że jak będę miała swoje, to takie rzeczy się zdarzać nie będą, bo nigdy nie pojadę już do tego <laughs> sklepu tym samochodem, bo stało się to w sumie zaraz przy naszym domu, także no cóż, trzeba było iść po prostu z buta.